Szanowni Państwo, znajdujemy się w środku hali sportowej, która należała kiedyś do M Z K S Czarni. Obecnie należy formalnie do klubu sportowego Czarni, który istnieje, ale tak naprawdę nie istnieje. W związku z tym, jak możemy zaobserwować tutaj na miejscu, ta hala, w której kiedyś siatkarki Czarnych w latach osiemdziesiątych odnosiły swoje największe sukcesy, odchodzi niestety do historii. Prezes nam powiedział, że od dwa tysiące drugiego roku próbował, e, doprowadzić do tego, by formalnie ten obiekt został przekazany klubowi sportowemu Czarnych, ale jak widać mu się nie udało. Niestety po raz kolejny wskutek czyjegoś zaniedbania coś wartościowego z tego miasta odchodzi. Panie prezesie, co będzie z halą przy ulicy Grottgera?
No, należy wyprostować akt notarialny, tak żeby się nadawał ten akt do przyjęcia przez sąd. Od dwóch miesięcy powstała taka grupa pięciu osób, która podjęła się wyprostowania tego. Ona już od wielu lat, powiedzmy, by, by, by nie mogłaby spełniać tych wszystkich warunków, pod które, które tak jak gdyby stanowiły jej przeznaczenie. Tak naprawdę to jest działka, to jest praktycznie jedyna wartość tamtego miejsca.